Dzień dobry, dzień dobry, witam w środę. Kubeczek musi być. W szorciku się z wami przywitałem, ależ pięknie się słoneczko świeci. Stuk puk kubeczkami jak zawsze i napijmy się tradycyjnie razem, wspólnie kawy. Parę minut po godzinie siódmej. A, to jest pyszne. Piękny jest ten dzionek, kochani, uwielbiamy z Danusią taką pogodę. Bo wiecie, na dzisiaj zapowiadali dwadzieścia trzy stopnie. W niektórych częściach kraju maksymalnie dwadzieścia pięć. Więc to jest dla nas idealna temperatura i powód do tego, żeby nam się buzie uśmiechały. W nocy jeszcze padało, bo widzę, że jest mokro. Stolik mi zlało troszeczkę. Muszę go zetrzeć tutaj. Mokry, mokry jest stolik. Ale to nic. Chciałem wam powiedzieć, że buzie nam się też uśmiechają, bo wyciągamy już powoli walizki. Widziałem, że Danusia już przygotowała, więc się powolutku dzisiaj będziemy pakować. No bo jedziemy nad morze, jedziemy do Gdyni. Ja przeżywam, tak jak mówię, bo ym, dla mnie, myślę, że dużo osób mnie zrozumie, że jak ktoś bardzo długo nie wyjeżdżał z różnych powodów i nagle jedzie nad, nad morze, no przeżycie spore, naprawdę spore, uwierzcie mi. Pojedziemy sobie pociągiem elegancko. Bilety są, tylko się śmiejemy, że żeśmy kupili bilety w jedną stronę. <laughs> No, powaga, mówię wam, bo Danusia się też wczoraj jeszcze śmiałem. Ty, słuchaj, my sobie musimy bilety w ogóle kupić. Ja mówię, no jaki bilet tak żeśmy kupili? No jak to jakie? Na powrót. <laughs> Chyba że będzie nam tak dobrze, że w Gdyni zostaniemy. Tam walizeczka już jest, ale teraz nie zobaczycie. O nie, bo się światło odbija. W przedpokoju walizka już stoi. Zjemy śniadanko i tak powolutku się będziemy, wiecie, pakować, bo to zawsze jeszcze to, a jeszcze to, a jeszcze to się później okaże, że to bołów dużo. No, pogoda super, tak jak mówię, uwielbiam taką pogodę. Zaraz wam pokażę. Ani jednej chmurki, proszę bardzo. Jest naprawdę przyjemnie. O, tutaj gdzieś gołąbki się już odzywają. Wiem, że ta gołębica już w tamtej, tu i tam, to już jest. Nazbierała patyczków. Nazbierała patyczków i już przyleciała. Także to są moi stali widzowie, dlatego wczoraj dałem tytuł vloga, że stały widz na dachu. No bo był na dachu. <laughs> No, także humorku nam dopisują. Chcę, żeby te dobre, dobre emocje, żeby również i do was dotarły, do wszystkich ludzi, którzy nas oglądają. I żeby zarażać z premedytacją tym dobrym humorem. No bo cóż, właściwie po to się tutaj spotykamy, nie? Żeby odpocząć od, od szarej codzienności, żeby było wesoło, żeby było miło.
Każdy to robi na jakiś swój własny sposób. Ci, którzy są na wakacjach, no to, no to niech wiedzą, że my też będziemy niedługo na wakacjach i będzie bardzo fajnie. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać, kiedy zamoczę nogi w morzu, bo to jest naprawdę kupę lat nie byłem, naprawdę. Także się bardzo, bardzo cieszę, ale śmieję się z tych biletów. <laughs> Kurczę, kupiliśmy bilet w jedną stronę. No naprawdę, no tak jakoś to wyszło. Ale przez internet się fajnie robi, naprawdę, nie trzeba iść w ogóle do, do okienka i jak ja jechałem do mojego rodzinnego Krakowa, to tak samo, wszystko przez internet. Przepraszam za mojego palucha. Wszystko przez internet się robiło i, i nawet jest taniej. Wiecie co? Sprawdzajcie właśnie, chciałem wam powiedzieć, sprawdzajcie ceny, bo czasami jest tak, że kupujecie w tradycyjny sposób bilety przy kasie i jest na tą samą trasę, a nawet na tą samą godzinę dużo drożej <clears throat> niż jak kupujecie przez internet. Pewno ci, którzy jeżdżą, wiecie, i podróżują często, to o tym wiedzą. Ja za często nie podróżowałem, to nie wiedziałem. A teraz wiem i chętnie kupuję przez internet. Tak jak wspominałem, jak ja jechałem do, do mojego rodzinnego Krakowa, kto nie oglądał, to niech się cofnie, są materiały z Krakowa. Pojechałem do rodziców, pojechałem również inne sprawy pozałatwiać. To, kochani, fajne jest, bo jest bilet elektroniczny taki, po prostu telefonem tylko pik, pik, zeskanuje pan kierowca kod, nie trzeba się w ogóle uganiać w kolejce albo z biletami, szukać tego biletu, to jest bardzo wygodne. Nie narzekałem też na podróż, dlatego że jechałem autokarem. I powiem wam, że wcześniej jeździłem wiele lat, jeździłem do Krakowa polonusami. Było fajnie, poznałem tych kierowców, ale się jechało bardzo długo. A teraz jak jechałem Flixbusem, no powiem wam, że czułem się jak pasażer po prostu samolotu. Nie chodzi mi o to, że samo, a autokary latały, tylko obsługa. No i właściwie mm, szybciej zajechałem. Szybciej, bo oni jechałem zawsze tą samą trasą, czyli mm, jak wracałem z Krakowa, no to Kraków, Kielce, Radom, Warszawa. Teraz jechałem z Lipna, no to wiadomo Lipno, do Włocławka, Włocławek, Warszawa, Rad, Warszawa i Kielce. Omijał Radom, nie byłem ani razu w Radomiu i, i być może dlatego ta jazda była taka, ale wiecie, i kultura kierowców. Niesamowita kultura kierowców, w autokarach było bardzo czysto, Wi-Fi było, wszędzie były gniazdka, można podładować telefon, a to jest bardzo ważne.
Właściwie pod każdymi siedzeniami, tak jak się schylicie tam na dole, to macie gniazdko, można sobie podłączyć urządzenie, naładować. Jeśli jest zajęte, to kierowcy sami proponują, że można do nich przyjść i u nich tam, u kierowcy też są takie w szeregu gniazdka, można sobie podładować wszystko elegancko, nic nie ginie, kierowcy pilnują. No i są bardzo mili. Ja pamiętam, że w tej podróży, to wiecie, ym, tak jak w samolocie, po prostu jak żeśmy ruszali z, z Włocławka, dojechaliśmy do stolicy, to kierowcy się zmieniali w trasie i jeden z kierowców mówił: dzień dobry Państwu, nazywam się tak i tak, będę miał przyjemność z Państwem jechać. No wiecie, normalnie jak w samolocie, no kurczę, kapitan się przedstawia, że zaraz lecimy. <laughs> Także no, pierwszy raz się spotkałem w autokarach z taką przemiłą obsługą, także brawo Flixbus i, i oby tak dalej. Bilety są tanie, ja wtedy, nie wiem, coś osiemdziesiąt złotych zapłaciłem, także naprawdę tanio, za, za takie pieniądze z Lipna do Krakowa to jest, ojejku, ponad czterysta kilometrów, jedzie się i jedzie. Chociaż tak jak mówię, nie tak jak Polonusami, jechało się szybko, bezpiecznie, byłem zadowolony. Także tutaj akurat reklamuję celowo, oczywiście nie mam nic wspólnego z tym przewoźnikiem, tylko tak po prostu jako klient. Jak będziecie jechać, wybierajcie Flixbusy, bo bezpiecznie, miło i niesamowita kultura kierowców. Niesamowita. Także dobrych wyjazdów, udanych y, transportów. No wiadomo, że najlepiej jest jechać własnym środkiem transportu, ale jak ktoś nie ma, no to polecam Flixbusy. A teraz, kochani, kończę, idę na śniadanko i będziemy się widzieć oczywiście mm, później, bo na pewno będziemy nagrywać, na pewno Danusia będzie chciała coś jeszcze nagrać. Cześć.
Witam się z Wami w środę, w środę po południu.
W środę. Tak.
Pakujemy walizki. Kukulek krzyczy jak zwykle.
Kukulek.
Kuki już głodny <laughs> jest, także jeżeli on tutaj nas zaczepia i mocno, mocno krzyczy, to, to znaczy, że jest głodny.
Ja, ja mu tutaj nasypię jedzonka. Witam i ja, kochani, cześć. Muszę dać, bo kukulkowi, bo kukulek robi dym.
No i właśnie następuje, następ, <laughs> następuje karmienie.
No, muszę, muszę mu dać jeść, no. Karmienie kukulka. Proszę panie kukuleczku, pan mięsko.
Pan Mięsko. Trzeba poczęstować panem Mięsko.
No, bardzo lubię tą karmę.
Mhm.
Pan mięsko to bardzo lubię. Zobaczcie, jak kukulek.
To jest nasz żarłoczek mały.
No, mały żarłoczek, ten, który robi dym. No, karma jak karma. O, taka.
Mhm.
Ja mu jeszcze dosypię, bo to jest mało.
Właśnie ona jest fajna, bo nie jest za duża, nie?
No.
Te, te ziarenka są takie...
Tak. Także, kochani, My się teraz powolutku przygotowywujemy, Kukulek już nie robi dymu, bo dostał jeść. A my będziemy powolutku pakować betki i jedziemy e, gdzie? Nad morze, do Gdyni, do Gdyni, do Gdyni.
W siną dal.
No, bardzo się cieszę, przeżywam, bo to tak jak mówię, no, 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 dawno nie byłem, także wiecie, będziemy się teraz pakować, co nieco ponagrywamy, co nieco z wami pogadamy i to tak będzie, będziemy sklejać z różnych części, bo, bo troszeczkę pracy jest, a jeszcze innej pracy jest, jeszcze trzeba będzie wszystko tutaj, wiecie, nie będzie nas parę dni, to musimy, wi- wiadomo, i śmieci, i posprzątamy, i chodźmy, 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 tak.
<laughs> Wszyscy się cieszymy, ale Tomek najbardziej. No dawno nie byłeś, no to nie dziwię się. Tak jest. Tak, jeszcze tam sprawy służbowe i takie. Pewnie. To chodźmy, idziemy. Idziemy. Walizka już jest przygotowana.
Waliza już jest.
Już trochę ciuchów tutaj poprzynosiłam. I zaraz będziemy to wszystko.
Ta waliza jest taka, że ja bym się do niej zmieścił.
Myślisz?
No nie, jest kawał walizy, jest bardzo fajny.
Jest duża, no tylko wiesz co?
No.
Jest ona uszkodzona tu. Zaraz ci pokażę, że jak będziemy pakować ją do pociągu, to tutaj nie łap za to, bo, bo widzisz, nie wiem, o, albo z tej strony, już nie pamiętam.
Aha, tylko za to.
W, w, z której strony tutaj wypada, wiesz?
Chyba z tej.
Chyba z tej, o.
Za duży luz jest, no.
Bo tu się, no. Także na, na bank jak będzie mm, ciężka już walizka wypełniona, to tu się oderwie.
No to nic, to będzie... No. To wypada. No to nic, to tylko z tego.
Ale wiesz co, ona ma tutaj jeszcze z boku taki uchwyt, więc jak coś, to, to będziemy za to łapać, nie?
Aha, e, to spoko, to tutaj już... To będziemy za to łapać. Także bierzemy takie najpotrzebniejsze ym, rzeczy, wiecie, jak będzie nad morzem zimno, chłodno, żeby mieć jakiś polarek, długie spodnie.
Tak, pewnie.
Ja sobie biorę krótkie, bo ja bardzo, jak widzicie, lubię chodzić w krótkich. Danusia też sobie weźmie, dziewczynki się też pakują, my pakujemy się u siebie.
Tak, dziewczyny już, w zasadzie Kajusia już tutaj swoją walizkę spakowała.
No, Kajusia to już jest spakowana. Tak.
I jeszcze dodatkowo, o, krzyczy, że od rana.
O.
No już spakowana od rana. <laughs> A my działamy teraz.
Od rana się... A my teraz działamy, także do zobaczenia za chwilkę znowu.
Tak jest.
Witam kochani serdecznie. My już we Włocławku, na peronie drugim. Czekamy na pociąg i, i do Gdyni. Pogoda nam dopisuje, póki co. Deszcz nie pada, chociaż w Trójmieście zapowiadali, że troszeczkę deszczu będzie. Witam serdecznie, cześć. Gdzieś tam jest Danusia, jest. Także czekamy, zaraz nam pociąg przyjedzie. Przyjechaliśmy no parę minut wcześniej, pociąg jest pięć minut tylko opóźniony. To wiecie, to będzie wszystko ok. pięć minut to niedużo, oby się nie opóźnił znowu. Ach, także bardzo się cieszę, że jedziemy na tą, na te wspólne wakacje, bo naprawdę <laughs> kupę czasu nie byłem. Dziękujemy Wam, kochani, za bardzo miłe komentarze, bo naprawdę te komentarze, które się czyta od Was, uskrzydlają, naprawdę uskrzydlają, dodają dużo, bardzo dużo energii i radości w sercu, jak się czyta takie komentarze. Także Wam ślicznie dziękujemy. Ja wyłączam kamerę, bo ludzi coraz więcej. No i trzeba pilnować pociągu. Damy znać, jak będziemy w Gdyni, to oczywiście przywitam się z Wami w Gdyni. Cześć.
Witam się, kochani, z wami z pociągu.
Tak.
Właśnie wyruszyliśmy.
Witamy, już jedziemy.
Właśnie wyruszyliśmy z malutkim opóźnieniem, tylko pięciominutowym około, ale powiem wam, że jest bardzo fajnie. Teraz jest pociąg in, inny niż kiedyś.
No.
Nie ma już tych przedziałów, tylko siedzimy sobie razem. Jest rezerwacja ścisła miejsc. Siedzimy przy stoliku.
Tak.
Także o, mamy stoliczek wszyscy razem.
O, stolik jest i to taki duży. Duży, to nie, nie, nie to co dawniej.
Tak, także jest naprawdę, naprawdę fajnie.
Dawniej był taki malutki stolik przy oknie.
Wygodnie. Pociąg cichutki, nie?
<laughs> Cichutki, komfortowo się jedzie, no.
Można, można sobie wstać, trochę po, pochodzić, także no, powiem wam, że jest naprawdę, naprawdę fajnie.
Super, super, super. Intercity się w ogóle zawsze, ludzie chwalili Intercity, że się dobrze podróżowało.
Mhm.
I wygodniej muszę wam powiedzieć, że no nie ma porównania z autokarami.
Mhm.
W obydwie strony.
Ale Tomek, y,
No ale do Krakowa jechałem za osiem dni.
no dobra, ale my teraz jedziemy w piątkę i za naszą piątkę zapłaciliśmy niecałe sto siedemdziesiąt złotych w jedną stronę.
No. A? No, to też dobrze.
No to jeszcze nie jest tak źle, nie?
To też dobrze.
No, pewnie. No, no to, no myślę, że i komfort jest fajny i wygodnie. I...
Bardzo fajnie się jedzie. No i dojechaliśmy, kochani, szczęśliwie do Gdyni. Jesteśmy
Jesteśmy na ulicy dziesiątego lutego, czyli taka y, jedna z głównych ulic w Gdyni.
na ulicy dziesiątego lutego koło Delicji. Tak, o.
Tak, a tutaj jesteśmy przy Delicja, czyli to jest taka bardzo stara już, y, można powiedzieć, kawiarnia w Gdyni.
No, to wam zaraz tutaj pokażemy.
Pokażemy.
O, proszę bardzo. Jest, jest Delicja, już się pomniejszyć nie da.
Aha, nie.
Dziękujemy za miłe komentarze. Przepraszamy, że nie, nie za często odpowiadamy, ale kochani, jak się jest na wakacjach, to ciężko odpowiadać na komentarze, chyba że gdzieś przycupniemy, zjemy coś, napijemy się, no i dopiero wtedy, albo w hotelu na przykład, wiecie, bo akurat teraz idziemy gdzie? Do hotelu, nie? Nie, idziemy najpierw coś zjeść, tak?
Idziemy zjeść, potem idziemy tak, zjeść coś.
No, idziemy coś zjeść, później, później dopiero pójdziemy do hotelu, połazić, po, połazić, popatrzeć.
No i gdzieś tam połazić pójdziemy.
No ja oczywiście wrażenia pozytywne jak najbardziej. Bardzo mi się podoba Gdynia, dlatego że to tutaj są takie ulice jak w Krakowie właściwie, chodzi mi o rozmiar, że nie są takie szerokie, a ja nie lubię takich szerokich, bez obrazy, ale jak byłem na krakowskim przedmieściu w stolicy, tam mogłyby samoloty zawracać normalnie. Ja nie lubię takich, ja jestem przyzwyczajony do takich bardziej węższych ulic zabudowanych po obu stronach i takich chodniczkach jak tutaj są. Nie za małe i nie za duże. No, ale jest to bardzo fajnie.
No ale ruch, ruch duży. <laughs>
No ruch tak, no wiadomo, że to nie, nie tak jak u nas jest cisza, spokój, ale to wiecie, to jest kwestia przyzwyczajenia, po prostu kwestia przyzwyczajenia, no.
No i oczywiście dużo turystów.
Ja stary mieszczuk, to żem od razu załapał rytm i, i, i jest fajnie. No, chcieliśmy też pozdrowić Marzenę i Marka. Nie wiem, czy oni tutaj byli, czy nie.
Byli, właśnie tu byli, gdzieś tam chyba wyżej siedzieli nawet, tak.
Byli, tak, nie? Wyżej nawet byli.
Na tych kanapach tutaj.
Także zachęcamy do oglądania ich kanału, bo to są bardzo fajni ludzie, bardzo fajnie nagrywają w taki, wiecie, sposób bardzo naturalny.
<laughs>
Także Marzena i Marek pozdrawiamy. Minęli, no, minęliśmy się niestety, no, bo myśmy dopiero dzisiaj przyjechali, a dziś jest który?
Pozdrawiamy, pozdrawiamy. Tak, oni zdążyli wrócić. Mhm.
Yy, trzeci.
Trzeci.
No, to myśmy trzeciego dopiero przyjechali.
Oni zdążyli niedawno wyjechać do, do Katowic.
Do Katowic, no.
Jeszcze wiem, że tam się po drodze zatrzymywali w Toruniu, czyli też w zasadzie niedaleko nas.
Niedaleko nas, no. Także pozdrawiamy Was serdecznie, będziemy Was oczywiście oglądać. No i pójdziemy swoimi szlakami, swoimi drogami w tej chwili. Dziękuję, kochani, jeszcze raz za miłe komentarze. No i prosimy o wyrozumiałość, bo wiadomo, że na bieżąco nie damy rady w tej chwili odpowiedzieć każdemu na komentarz.
Tak, pewnie.
To się na nas nie obrażajcie, w końcu jesteśmy na wakacjach.
Ale jak tylko będzie możliwość, to oczywiście się będziemy odzywać.
Trzymajcie się. Tak, to się oczywiście będziemy odzywać. Wieczorkiem usiądziemy w hotelu i, i odpoczniemy. No, byliśmy, kochani, żeby zjeść coś po podróży. Ja sobie zamówiłem takie pyszne pierogi. Powiem wam, że własnej roboty. Bar mleczny. Super jedzenie. Szkoda, że w moim rodzinnym Krakowie nie ma barów mlecznych. Albo jak są, to są już naprawdę chyba jeden albo dwa. Tam jest park, ale ja tam o tych kulach nie będę się spinał do góry. Chociaż tam jest bardzo przyjemnie. Tam jest kolejka i dosyć sporo ludzi. Więc my sobie gdzieś na ławeczce usiądziemy. A ja was serdecznie pozdrawiam. Życzę wam dobrego, fajnego popołudnia, odpoczywać po pracy. A ci, którzy są na urlopach, to życzmy sobie fajnej pogody. Dzisiaj żeśmy się rano troszeczkę bali, bo jak ja się z wami witałem na szorcie, yy, czwarta czterdzieści chyba był short, tak, czwarta czterdzieści, yy, to słyszałem w telewizji, że ma być burza. Że ma być burza, że ma być deszcz i co mi się, no to nas Gdynia pięknie przywita. A tu się okazuje, że wcale nie, że jest bardzo fajnie. A tam są dziewczyny, ja im macham, także mm, idę do dziewczyn, idę sobie usiąść na ławeczkę teraz, odpocząć i pójdziemy dalej na spacer. I tak będziemy co jakiś czas coś nagrywać, pokazywać, jak, jak tutaj y, pierwsze wrażenia moje pie- z pierwszego pobytu w Gdyni. W życiu tu nie byłem. Podoba mi się, zwłaszcza ten park, ale ja tam, ja tam, kochani, y, no nie zejdę tam, nie, nie wyjdę tam, bo muszę oszczędzać nogi. To znaczy, wiecie, gdybym się uparł, to o tych dwóch kulach ja bym tam zadreptał na samą górę. No ale to nie, nie sztuka zadreptać tam i paść i już nigdzie więcej nie chodzić, tylko sztuka jest się powstrzymać i tak po troszku, trochę usiąść na ławeczce i znowu pochodzić. I tak to jakoś sobie poradzę. Trzymajcie się, do następnego razu.